To taka gratka chyba dla dzieci, że mogą pana dzisiaj tutaj spotkać, czytają lektury, widzą, no to trochę tą lekturę mocniej są w stanie po prostu sobie przyswoić. Tak mi się wydaje, no chyba właśnie o to chodzi.
Spotykam się nawet z takimi zawołaniami, o to ten pan jeszcze żyje, pisarz żyje, tak, jak to dobrze się spotkać z żywym pisarzem. <laughs> No żyje, tak, i dopóki żyje, dopóki sił mu starcza, to jeździ, bo dla mnie od początku było jasne i nie miałem żadnych wątpliwości, że poza książkami potrzebny też jest kontakt z czytelnikiem, że nie będę takim pisarzem, który budzi się rano, robi sobie wielki kubek kawy i siedzi za biurkiem i pisze, tylko raczej takim, który <laughs> zrywa się o świcie, bierze wielką walizę pełną różnych skarbów, jedzie do szkoły, do biblioteki czy do przedszkola, a potem opowiada dzieciom te swoje historie, po to, żeby oswoić je, po to, żeby przekonać, że w książce drzemie magia i te zasłuchane buzie, zapatrzone oczka, te otwarte buzie zawsze są dla mnie największą nagrodą, a jak później widzę te książki w rękach moich czytelników, to to jest najlepszy doping do dalszej pracy pisarza.
No właśnie, bo to jest taki chyba właśnie feedback od dzieciaków, że potrzebują więcej. No i może te książki też są trochę inne. Jak dzieci zadają różne pytania, to dają takie odpowiedzi na pewne pytania, jak pisać.
Dzieci wyciągają energię. Ja po takim dniu pełnym spotkań wracam do domu, <laughs> siadam w fotelu i nie mam siły na nic, a jednocześnie tę energię oddają. Jednocześnie ja po takim dniu spędzonym z dziećmi mam ochotę do dalszej pracy i wiem, że ten dzień był pożyteczny, że on coś przyniósł, że on obudził coś w tych główkach i pobudził zainteresowanie światem, nauczył czegoś i ja też stałem się innym człowiekiem dzięki spotkaniom z dziećmi, to mogę tak wprost powiedzieć. I też moje książki przez to inaczej wyglądają. Ja na przykład, no mówiąc wprost, oswoiłem się z dziecięcym poczuciem humoru. Pisząc pierwszą książkę, bałem się zastosować pewne schematy, pewne konstrukcje, nie wiedząc, czy dziecko zrozumie, czy to nie będzie, czy nie przekroczy pewnej granicy, używając pewnego słowa. Okazało się, że te słowa, które jak gacie, jak kupa i tak dalej, one czasem powinny się znaleźć, bo są naturalne dla dziecka i unikanie pewnych tematów jest błędem. Niedawno usłyszałem, że w mojej najnowszej książce nie uciekam od tabu żadnych. Zacząłem się zastanawiać, co recenzent książki miał na myśli, a potem pomyślałem, że może właśnie chodzi o słownictwo figlarne, może chodzi o to, że poruszam takie tematy jak śmierć na przykład. W tej książce ona się pojawia, ale w taki sposób, który dla dziecka jest zrozumiały i który przekonuje każdego z czytelników, że śmierć jest nieuchronna i nie możemy udawać, że jej nie ma po prostu. Ale tego wszystkiego nauczyłem się No, przez te 15 lat nie tylko pisania dla dzieci, ale również rozmawiania z nimi.
Na co czekamy? No bo w ubiegłym roku Wokół świata, a co w tym roku?
Wokół świata na wariata. Ja myślałem, że się odpocznę sobie po napisaniu tej wielkiej, grubej księgi. Zajmę się innymi rzeczami być może, a tu nie. Okazało się, że w tym roku jest 150. rocznica śmierci Pawła Edmunda Strzeleckiego i że teraz albo nigdy trzeba o Pawle Edmundzie Strzeleckim, też poznaniaku, bo on się urodził w Głuszynie, która obecnie jest w granicach Poznania, opowiedzieć. Przeczytałem dwie jego biografie, zacząłem szukać w tych biografiach, czy jest w nich punkt zaczepienia, wokół którego mógłbym osnuć opowieść strawną dla kilkuletniego czy kilkunastoletniego czytelnika. No i znalazłem mnóstwo przepięknych wątków, także tej wiosny zabieram was do Australii wraz z hrabią. Książka będzie nosiła tytuł Co hrabia porabia, góry listy spod góry Kościuszki. Co hrabia porabia, listy spod góry Kościuszki. No bo Strzelecki wszedł na tą najwyższą górę, nazwał ją Górą Kościuszki, a dlaczego i jakie jeszcze miał inne przygody, no tego już się dowiecie z mojej książki, która jest napisana, czeka teraz na ilustratorkę i na obrazki, na skład, na druk. Mam nadzieję, że na przełomie maja, czerwca będzie gotowa. No i dzieci w tym roku Pawła Edmunda Strzeleckiego poznają kolejnego zapomnianego poznańskiego podróżnika.